Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować BMW X7 40i z 2020 roku. Auto zakupione w polskim salonie przez pierwszego i jedynego właściciela oraz użytkownika. Auto wyprodukowane w 2020 roku, zarejestrowane w 2021. Jest to auto salonowe, w pełni bezwypadkowe, bezszkodowe, nielakierowane. Została wymieniona przednia szyba z autokasko. Jest to udokumentowane w serwisie BMW. Jedna szkoda na tym aucie widnieje na 7000 zł. Jest to przednia szyba. Auto z silnikiem 3-litrowym, 3 litry benzyna, 340 koni. B58. Bardzo dobry silnik, bardzo dobry, bardzo elastyczny, dość ekonomiczny, żwawy, bardzo fajna, bardzo udana jednostka. Auto fajnie skonfigurowane w czarnym kolorze z 21-calowymi kołami. Lakier metalik. Bardzo fajnie wyposażone. Dociągi drzwi, duży szklany szyberdach, duże panoramiczne okno, reflektory LED, kamery 360, dociągi, pneumatyczne zawieszenie. Tak to wygląda. Auto bezwypadkowe, nielakierowane, z polskiego salonu. Z przebiegiem 196 tysięcy kilometrów. Auto nie nosi większych śladów, tutaj żadnych uszkodzeń. Wiadomo, jakiś niewielki odprysk na masce na pewno się znajdzie, ale poza tym nie jest nigdzie podrapane, nie jest pouszkadzane. Zachowane naprawdę w świetnym stanie, jak na swój przebieg. Zachowane naprawdę w super stanie. Auto sprzedajemy na fakturę VAT 23, możliwy leasing, kredyt, co kupujący sobie życzy. Bardzo ładny egzemplarz. Posiada hak elektrycznie otwierany. Jest to wersja sześcioosobowa, nie siedmiu, tylko sześcio. Tak to się przedstawia. Bardzo ładny samochód. Na chwilkę przemierzymy lakier, pokażę, jak wygląda powłoka lakiernicza, jest w pełni oryginalna. Jedynie przednia szyba została wymieniona na nową od odprysku od kamienia. Reflektory LED, kamery 360. Salon Polska, 2020 rok produkcji, 2021 rejestracja. Przechodzimy do pomiaru powłoki lakierniczej. Pomiar powłoki lakierniczej BMW X7. Zaczynamy od maski.
90, 80, 80, lewy przedni błotnik 90, 90, lewe przednie drzwi 90, 8, 70, 80, lewe tylne drzwi 60, 70, 8, 70, lewy tylny błotnik 130, 120, 130, tylna klapa 120, 120, 120, prawy tylny błotnik 130, 120, 120, prawe tylne drzwi 60, 70. No to elementy aluminiowe, dlatego ten miernik też trochę inaczej pokazuje, ale jest to wszystko oryginalna grubość. 70, 70, 90 i prawy przedni błotnik 80, 80. Także tak to wygląda. Posiadam do auta raport Auto DNA, który pokazuje, że auto nie ma żadnych szkód. Posiadam, także jest w pełni bezwypadkowe, nielakierowane, bezszkodowe. Wymieniona przednia szyba w serwisie BMW na oryginalną BMW. Przechodzimy do prezentacji wnętrza. Prezentacja wnętrza BMW X7. Tak to wygląda w środku. Tak się prezentuje. Wyświetlacz head-up, wirtualny licznik, duży wyświetlacz, Apple CarPlay oraz Android Auto, podgrzewane oraz wentylowane fotele przednie, tryby jazdy, pneumatyczne zawieszenie adaptacyjne, komfortowe fotele, zachowane w świetnym stanie, nic nie powycierane, nic nie poniszczone. Tak to się prezentuje. Progi również niepodrapane, nieponiszczone. Nagłośnienie Harman Kardon, pamięć foteli, wszystkie możliwe asystenty. Tylna część auta. Klimatyzacja czterostrefowa, klimatronik czterostrefowy, duży szklany dach dla trzeciego rzędu również. Jest to wersja sześcioosobowa. Tylne fotele elektrycznie regulowane. Auto naprawdę utrzymane, również tutaj próg niepodrapany, niezniszczony, podświetlane progi wejściowe. Tutaj wody trochę jest. Tak to się prezentuje tutaj. Trzeci rząd siedzeń. Składamy to wszystko jednym przyciskiem. Tu możemy sobie otworzyć. O. I tutaj zamykamy. Zamyka nam się góra oraz dół.
Prawa część auta z tyłu. Panorama podświetlana. Poduszeczki. Wszystko działa elektrycznie. Opieramy, robimy oparcie do przodu i nam fotel idzie tak, żebyśmy mogli wsiąść do tyłu. Z powrotem również tak samo. Tylko robimy tak i już wszystko się opuszcza. Prawa część z przodu. Również pamięć fotela przód. Komfortowe fotele wentylowane oraz podgrzewane. Bardzo ładnie utrzymane. Deska obszyta skórą. Oświetlenie ambiente w różnych kolorach. Dociąganie drzwi, asystent pasa ruchu, czujniki martwego pola w lusterkach, dociągi. Naprawdę świetne auto, w świetnym stanie. Sprzedawane na fakturę VAT 23. Możliwość leasingu, kredytu, czego tylko kupujący sobie życzy. Wyrażam zgodę oczywiście na sprawdzenie auta w serwisie, na stacji diagnostycznej, gdzie tylko sobie kupujący życzy. Nie mam nic przeciwko temu. Zabieramy auto na serwis. Nie mam nic do ukrycia, auto jest serwisowane, bezwypadkowe, nielakierowane. Gotowe tak naprawdę do bezpiecznej eksploatacji. Jeśli jesteś zainteresowanym takim autem, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, cześć.